Witaj w piątej części poradnika. Omówiliśmy już teorię o fobach oraz komunikacji, a teraz czas zacząć powoli spinać wszystko w jedną całość i wprowadzić cię w świat szeroko pojętej mety. Czym jest meta? Najpowszechniejszym rozwinięciem tego słowa jest najbardziej efektywna dostępna taktyka. W przypadku składa możemy mówić bardziej o zbiorze działań i zasad, które pomogą nam wygrać. Jeżeli popatrzymy na grę z szerszej perspektywy, to jest jedna rzecz, która rządzi składem. Tikety. Kto pierwszy wyczerpie swoją pulę tiketów, przegrywa. Co powoduje utratę tiketów? W skrócie śmierć to jeden tiket. Utrata ciężarówki, helikoptera lub lekkiego pojazdu pięć tiketów. Utrata transportera opancerzonego lub wozu bojowego dziesięć tiketów. Utrata czołgu piętnaście. Utrata radia dwadzieścia. Ale możesz także tikety zdobyć. Przejęcie wrogiej flagi w trybach Advance and Secure i Random Advance and Secure to plus sześćdziesiąt tiketów, natomiast w trybie inwazji jest to tiketów sto. Dodatkowo w trybie Advance and Secure i Random Advance and Secure przejęcie wstępnie neutralnej flagi to plus dwadzieścia tiketów. Dlatego tak istotne jest przejęcie ich jak największej liczby na starcie gry. No ale to nie wszystko, bo jak już wspominaliśmy, istotny jest aspekt kontroli terytorium. W trybach A A S i R A A S, jeżeli utracimy wszystkie flagi, jesteśmy dodatkowo karani tak zwanym Mercy Bleedem, gdzie tracimy jeden ticket na sekundę i na dobrą sprawę gra jest już przegrana i tylko skracamy agonię. Natomiast w trybie Advance and Secure utrata drugiej i czasem trzeciej flagi skutkuje bleedem minus jeden lub minus dwa tikety na minutę. W tym momencie trzeba zaznaczyć, że gra nie stoi w miejscu i wiele z tych wartości może w przyszłości się zdezaktualizować. Z patcha na patch mogą zostać wprowadzone drobne zmiany modyfikujące, na przykład koszt ticketów pojazdów lub czas bleed-outu radia. Ale wracając, gdzie zobaczyć, ile twoja drużyna ma ticketów? Najszybciej i najwygodniej na mapie taktycznej, na którą polecaliśmy często zerkać. Świadomość tych mechanik jest istotna dlatego, że koniec końców najważniejszy jest bilans zysków i strat. Często warto poświęcić jeden ticket i poddać się, aby zapobiec utracie ich większej ilości lub po to, aby stracił je wróg. Na przykład, jesteśmy medykiem i mamy przed sobą wykrwawiającego się kolegę, ale jednocześnie widzimy, że wróg znalazł i skopuje nasze radio. W tym przypadku decyzja jest prosta. Lepiej zapobiec utracie dwudziestu ticketów niż jednego. Podobnie w przypadku, gdy mamy klasę z bronią przeciwpancerną. Lepiej zginąć kilka razy próbując, aby koniec końców zniszczyć wrogi pojazd, niż czekać na medyka. Może stracimy kilka ticketów, ale z drugiej strony wyjdziemy na plus, bo wróg straci ich więcej. Jeżeli grając czołgiem zabijemy dziesięciu piechociarzy, ale jednocześnie zginiemy dwukrotnie, to jesteśmy na minus dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć ticketów. Z tego powodu polecaliśmy unikać na początku składów pojazdowych, a zwłaszcza tych cięższych pojazdów, które mają również dziesięcio-dwudziestominutowe timery odrodzenia.
Z drugiej strony, czasem lepiej nie niszczyć pojazdu, tylko go unieruchomić, przebijając na przykład opony i zostawić. Tyczy się to głównie pojazdów logistycznych. Taki pojazd pozostanie na polu bitwy, aż nie zostanie zniszczony lub ulegnie samodestrukcji. Możemy w ten sposób sparaliżować lub znacząco utrudnić logistykę naszego wroga. Podobną uwagę musimy zwracać na poddawanie się jako piechota w końcówkach, zwłaszcza po zaciętym meczu, gdzie wynik może być na styk. Meta Advance and Secure. Patrząc na tryb Advance and Secure i Random Advance and Secure, z pozoru wygląda to prosto. Jedną flagę bronimy, drugą atakujemy. Ale to tylko złudne uproszczenie, bo grę można podzielić na minimum sześć różnych aktywności. Atak na wrogą flagę. Obronę własnej flagi. Atak na wrogi punkt odrodzenia na atakowanej fladze. Obronę własnego punktu odrodzenia wspierającego atakowaną flagę. Atak na wrogi punkt odrodzenia na bronionej fladze. Obronę własnego punktu odrodzenia wspierającego bronioną flagę. Przejęcie wrogiego punktu jest bardzo ciężkie bez neutralizacji wrogiego punktu odrodzenia, ale nie można też zapominać o własnym. W takim układzie przejęcie punktu często jest celem równoznacznym lub nawet drugorzędnym do neutralizacji wrogiego punktu odrodzenia, jako że dużo łatwiej jest przejąć punkt, jeśli obrońcy nie mają możliwości jego wzmocnienia. Jeżeli uda nam się jednocześnie zniszczyć wrogiego foba i przejąć wrogi punkt, jesteśmy do przodu osiemdziesiąt ticketów w stosunku do naszych przeciwników, sześćdziesiąt za przejęcie flagi oraz minus dwadzieścia dla wroga za utratę radia. Dlatego też stawianie fobów bezpośrednio na fladze jest złym pomysłem, bo de facto ułatwiamy wrogowi zadanie. Może za jednym zamachem przejmować flagę i pozbyć się punktu odrodzenia, ale o tym pomówimy w przyszłym odcinku. Meta inwazji. W trybie inwazji natomiast sprawa wygląda nieco inaczej, bo drużyny zaczynają z dużą asymetrią ticketów. Obrońcy zwykle mają ich osiemset lub dziewięćset, natomiast atakujący dwieście. W pewien sposób wymusza to różne podejście do gry. Strona broniąca może grać dużo luźniej, jeśli chodzi o tikety, natomiast atakująca musi być dużo ostrożniejsza, więc czekanie na medyka i konserwatywna gra pojazdami jest bardzo istotna. Nie oznacza to jednak, że obrońcy mają przewagę. Pamiętajmy, że zdobycie flagi w trybie inwazji to plus sto ticketów. Jeżeli oddamy ją bez walki, wróg ma sto więcej ticketów na to, by przejąć naszą drugą flagę, co jest dużym zapasem komfortu. Jeżeli oddamy bez walki dwie flagi, wtedy praktycznie podwajamy pulę ticketów wroga i nasze szanse na wygranie meczu znacząco spadają. Po drugiej stronie, jako atakujący musimy uważać, by nie zostawiać fobów na nieaktywnych flagach, bo te mogą paść łupem składów zwiadowczych i mogą bardzo szybko uszczuplić naszą pulę ticketów. Dlatego też dobrym zwyczajem jest skopywanie foba służącego do ataku przejętej przed chwilą flagi. W trybie inwazji też stawianie fobów bezpośrednio na fladze jest dużo bardziej akceptowalne, jako że cała drużyna jest skupiona na jednym zadaniu i celem jest przede wszystkim niedopuszczenie wroga blisko bronionego punktu. Było to zaledwie muśnięcie tematu, bo szczegóły i optymalne taktyki grania poszczególnych trybów omówimy w przyszłych odcinkach. Na ten moment nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Tobie powodzenia i wykorzystania nowej wiedzy w grze. Do usłyszenia!